Niedorozwój w tej szóstce jakiś siedzi, jakiś Arab pewnie. Kozojebca.
<laughs> Muszę dopisać do listy.
Kurwa.
<laughs>
Do czołgu się kurwa pcha. Na pole kurwa, z kozami latać.
A może już się nalatał i teraz chce odpocząć przy czołgu.
<clears throat> Drużyna kurwa inceli się trafiła, no z zielonym pojechali. Debile. Gdzie tam się schowacie? No brawo, ja po prostu napiszę im GG Morons.
GG. Good game. GGWP.
Abeby po lobotomii atakują.
<laughs>